Cześć Marek.
No cześć Mariola.
Słuchaj, <laughs> dawno nie byłam u Was. Wiesz, chodzę sobie tutaj koło Schodna, obserwuję, mnóstwo rzeczy się pojawiło nowych, no ale jestem zszokowana, bo naprawdę piękna remiza, ale słuchaj, obok remizy zobaczyłam kłody bartne. Co to, co to w ogóle jest? Skąd się to wzięło? Macie jakiś, jakiś pomysł? Co, coś robicie?
Słuchaj, od dwa tysiące dziewiętnastego roku wpadliśmy na fajny pomysł właśnie odtworzenia bartnictwa na terenie właśnie naszego parku i dzisiaj właśnie, po trzech latach właśnie naszej działalności mamy już jedenaście kłód, z czego większość jest zajęta.
A, super. Mhm. Widziałam w, gdzieś w Białowieży, wydaje mi się, że widziałam, albo w Wigierskim Parku wisiały. Słuchaj, a w ogóle ja, skąd pomysł? Skąd się to wzięło?
No właśnie pomysł dwa tysiące dziewiętnasty rok, to właśnie wtedy pomyśleliśmy sobie, że sadzimy oczywiście rośliny miododajne dla owadów zapylających i pomyśleliśmy, pomyśleliśmy sobie, że chcielibyśmy też wprowadzić owady właśnie zapylające, wprowadzić, pomóc owadom zapylającym właśnie w naszych kaszubskich lasach.
Mhm. Ale to jakieś miało takie podstawy jakieś historyczne? Coś, coś się działo kiedyś takiego?
Tak, ponieważ już od dawnych czasów właśnie w naszych lasach kaszubskich bartnictwo właśnie było żywe, było tradycją, która zapewniała dobry, powiedzmy, byt właśnie bartnikowi, ponieważ był to intratny zawód. A dzisiaj my pomagamy oczywiście naszym...
Ty jesteś bartnikiem.
Tak, jestem, <laughs> jestem bartnikiem, oczywiście z młodym stażem, natomiast jakoś nam się udaje, powiedzmy, tą działalność naprawdę w dobrym kierunku prowadzić.
Mhm. Ale słuchaj, ale wy z tych kłód to też pozyskujecie miód?
Z uwagi na nasze dosyć biedne pożytki, ponieważ znajdujemy się właśnie w borze, powiedzmy, takim suchym, więc ta mnogość, powiedzmy, tych gatunków jest tu no, uboga, powiedzmy, tak, i dlatego też te pszczoły nie mają zbyt wielkiego pożytku. Natomiast chcemy pomóc właśnie głównie właśnie zapylaczom w celu właśnie ochrony siedlisk, tak, które znajdują się właśnie na, na terenie właśnie naszych lasów. Wybrałaś właśnie kłodę, która jest zajęta, więc, za, więc zapraszam, chodź pokażę Ci.
Tak? O, super!
Pszczelich, tak? Pożytku pszczelich.
Aha, czyli coś musi tam kwitnąć, coś musi być, żeby miały to...
No, dokładnie, dokładnie.
Aha, no ja. Dobra, rozumiem, że tutaj masz przygotowaną jakąś specjalną mieszankę, zaglądam, igły też?
Tak, dokładnie. Powiedzmy też można troszeczkę, powiedzmy, to jest tak zwane sprasowane drewno liściaste, tak, które...
Tak, można igły. A to, co to jest? Czyli to jakiś buk, co tam może być? Pachnie to? Ma zapach?
Tak, ma to zapach, tak.
Mhm. Szyć, rozumiem.
Dym powoduje, że pszczoła zaczyna się opijać miodem, tak?
Mhm.
Więc ona, tak, robi się leniwa, tak?
Robi się leniwa. <laughs> A, ty nie chcesz się, <laughs> na szczęście.
I, i na pewno na nas nie spojrzy, tak? I nie będzie chciała nam e, zrobić krzywdy.
To dobrze, okej.
Więc e, dobra, musimy to rozpalić. Będziemy tylko oczywiście mieć dym.
Mhm. Czyli musi się generalnie to rozżarzyć, tak?
Tak.
Taka bryłka wielkości pięści wystarczy, rozumiem.
Dokładnie.
Dobra, miejmy nadzieję, że się wyciszy, <laughs> wyciszą.
Ta kłoda jest taka ogromna, ona jest po prostu wielka. Ile to waży w ogóle, jakie to jest dużo? Ona jest, ona jest grubsza od tego drzewa.
No, kłoda bartna y, przeważnie ma półtorej metra właśnie wysokości, y, pół metra, pół metra średnicy.
No ta na przykład, no. Czyli prawie tyle co ja.
A dlaczego taka duża? Ponieważ y, no, żeby pomieścić rodzinę pszczelą, tak, a występuje tam na pewno ponad kilkanaście tysięcy pszczół, to potrzeba przynajmniej osiemdziesiąt litrów wewnątrz barci przestrzeni.
Mhm.
Czyli takich osiem wiaderek dziesięciolitrowych.
Jasne. A słuchaj, jeszcze mnie zastanawia jedna rzecz, bo ta kłoda, jak ona wisi, ona od góry rozumiem, że też nie jest wydłubana, czyli ona jest tylko wydłubywana w środku. Tylko środek, tak?
Dokładnie.
A daszek jest tak ekstra zrobiony, żeby,
Do... Dosz, nie, daszek jest niezbędny, ponieważ wiadomo, tak, dla pszczół najgorsze, najgo, najgorsze dla pszczół jest głównie, nie jak myślą niektórzy, że właśnie zimno, tak, powiedzmy zimą na przykład, czyli mróz, tak, i im to przeszkadza.
żeby nie nasiąkało. Mhm.
Głównie przeszkadza im wilgoć. Czyli powiedzmy od góry, powiedzmy jak pada na przykład deszcz, jest, czy zalega powiedzmy pokrywa śnieżna, to tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
No tak. Czyli daszek przyjmuje na siebie tą pierwszą wilgoć, jasne.
Nie?
Mhm. Dobra, okej. I co już? Czy jeszcze?
Dobra, już zobacz, ładnie się nam...
Już mam. O, zadymie, ale zadymę zrobimy, że się...
Ach.
<laughs> Żeby straż pożarna nie przyjechała.
Dobra. Dobra, to co?
<laughs> Ubierasz się, tak?
Ubieramy się, tak?
Ja mam, ja mam się też ubrać.
Oczywiście tak, ponieważ, ponieważ yy, dokładnie musimy, dbamy o swoje bezpieczeństwo, tak?
Lepiej. Jak któraś się nie zadymi, żeby... To jest twoje? Dobra.
Szczelnie zapinamy.
Łapusy. <laughs> Dobra.
To mi podasz, ja wchodzę do góry.
Co? Dobra, okej. Ty wchodzisz na górę, tak? Dobrze.
Tak, to sobie dłuto gdzieś schowam.
Słuchaj, a generalnie jakieś zagrożenia ze strony innych zwierzaków?
Często do takiej barci, do kłody bartnej dobierają się yy, dzięcioły, tak? Bo traktują to jako, jako powiedzmy martwe, martwa kłodę, która, która, no myślę, że tam po prostu jest dla nich, yy, są jakieś tam powiedzmy
A, zobacz, no tak, ptaszory. Mhm.
jedzenie, tak?
Okej.
Dobra.
O, ale czad. Ja cię kręcę. No, to dzisiaj się może zwiadać ciebie, co? Nie?
Też się zobaczę, wejście na góry.
Oczkiem? Super. Świetnie. Ale ty wiesz, to coś tu się dzieje. Tu są jakieś zwie- zwierzęta inne.
W środku plasty to jest głównie e, tak zwane, gdzie znajduje się czerw. E, w środku gniazda, natomiast już poniżej tutaj znajduje się pokarm. E, oczywiście w tych barciach jest oczywiście królowa, ponieważ królowa, bez królowej tak naprawdę nie ma rodziny pszczelej, ale też e, może się też, może nastąpić taka sytuacja, że nastąpi tak zwana wymiana królowej e, i wtedy ta, wtedy ta rodzina tutaj się po prostu dzieli na, na, na kolejne rodziny, tak?
Mhm. Detronizacja. Mhm. Super, Marek, naprawdę świetna sprawa. Myślę, że musimy się jeszcze nieraz umówić, pogadać. Może, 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 może przeniesiemy ten pomysł do nas, bo, bo podoba mi się.
No, na pewno mamy oczywiście doświadczenie, pomożemy Wam, pokażemy w ogóle, jak się te kłody wykonuje, pomożemy Wam wybrać miejsca.
No.
No i myślę, że to jest temat trafiony, tak?
Mhm. Dobra, to zakładamy z powrotem, tak?
Tak, zakładam sobie.